Siemanko widzowie, witam was w kolejnym materiale na tym kanale. No i dzisiaj drugi odcineczek fifowych eksperymentów. Miałem dzisiaj wrzucić brązy do miliona, ale no stwierdziłem, że skoro wyszła paczka, znaczy paczka, player pick z piłkarzem 75+, no to nie mogłem się temu oprzeć. No i zobaczcie, że mamy 50 takich player picków, już wam się to właśnie w tym momencie wyświetli. 50 player picków, jeżeli będzie to jakoś fajnie leciało, będzie oddawało, będą fajne karty, no to zrobimy oczywiście więcej, no i sprawdzimy, jak będą oddawały kolejne player picki. No jeżeli będzie totalne gówno, no to eksperyment zakończymy na tych 50 pikach, no bo będzie wiadomo, że nic nie oddaje, ale z tego, co widziałem po screenach na Discordzie, to ładnie chłopakom sypie, także jeżeli materiał wam się spodoba, to oczywiście łapeczka do góry, zasubskrybujcie, bo naprawdę warto, bo materiały są na tym kanale codziennie, sprawdzajcie linki w opisie. No i nie ma co przedłużać, widzowie, zaczynamy z pierwszym player pickiem, jest to player pick 1 z 2. No i już mamy kartę 84 overalla, player pick 75+, ja tylko przypominam, 1 z 2. Tylko dwie karty, co prawda, ale no trzeba tylko 4 karty przepalić. 4 karty, 3 złote, jedna rzadka i mamy player picka, czyli tak naprawdę koszt takiego SBC to jakieś półtorej, może 2000. I zobaczcie, że mamy 3 karty 8-3+ pod rząd i to jedna w miarę grywalna. W sumie to nawet dwie, ale no taki Kunde, no grywalna karta, nie powiem. No gdybym nie miał lepszych, to bym do składu wrzucił, ale jak na razie bardzo fajnie idzie. Piąty player pick, tutaj troszeczkę gorzej, Calvert-Lewin. W ogóle widzowie, to możecie dać znać, czy robiliście te player picki, a jak robiliście, to czy coś wam ciekawego poleciało, ile tych player picków zrobiliście. No i wiadomo, czy wam się to opłaciło, czy nie, bo tak naprawdę to na 50 player picków wystarczyłby nam tylko jeden waran. No tylko albo aż, zależy jak patrzeć. No i by było oczywiście zwrócone, no bo ten 50 player picków to mnie kosztowało może, znaczy kosztowało mnie z 20 tysięcy, bo dużo kart miałem w klubie, ale no tak łącznie no to razy 2000, nawet 2,5 powiedzmy, bo trochę te karty teraz podrożały, no to 50 razy 2 to jest 100 tysięcy, także no nie wydałem za dużo, ale no i tak to jest konto od zera do milionera, więc niby nie powinienem tego robić, ale dla kontenciku widzowie wiadomo, zrobię. A tutaj jak widzicie, to te karty, znaczy te karty, no ostatnio nie oddaję. Pierwsze 3 player picki spoko, no ale kolejne to delikatnie mówiąc do wywalenia. Ale no szczerze mówiąc to no liczę chociaż na dwie albo trzy karty takie 8-6+, żeby było jako walkout. No aktualnie to przestało oddawać zupełnie, ale my nie tracimy nadziei, widzowie. Nie tracimy nadziei. Galareta Bale'a. W ogóle z tych kart większość, co mi tu leci, to ja sam w tym SBC przepaliłem dosłownie niedawno. Calvert-Lewin już jest, to Greenwooda trzeba wziąć. Greenwooda też przepalałem.
No także widzowie co? Ja tu sobie będę otwierał Uribe. Pokażę wam w sumie wszystkie 50 player picków, żebyście widzieli, jak to leci. No i mamy tutaj w końcu kartę 83+. Jeżeli co drugi player pick by dawało 8-3+, oczywiście taki, który by się... O, jest Stones, fajnie. Taki, który by nie był duplikatem, żebym mógł sobie do klubu wrzucić i jak będzie jakaś okazja, no to przepalić, to byłoby w miarę spoko. Ale no jak na razie powiem wam, nie ma rewelacji jakiejś, ale nie ma też źle. A teraz mamy Baileya, Baileya? Nie Baileya, Bailiego chyba to się czyta, którego przed chwilą w SBC przepaliłem. Coatesa już mamy, tutaj Doucouré. No i powiem wam, że naprawdę, no niektórym to sypało z tego jakieś 87+, 88+. Ja szczerze mówiąc przed odcinkiem zrobiłem jednego player picka i dostałem jakąś kartę 85, już nie pamiętam nawet jaką. Także no nastawiałem się dosyć dobrze na to SBC, ale jak na razie to jest totalny szrot, widzowie. Mamy już 20 parę player picków za sobą, no i nie daje kompletnie nic. Jest Rodrigo, no i tyle, no. <laughs> Jakby, kurde, no liczę naprawdę na coś fajnego. Może zrobiłbym jakiegoś player picka w ciemno. Dobra widzowie, no to wy tego nie widzicie, bo nie mam kamerki, ale biorę player picka w ciemno, nie patrzę, co wybieram, biorę tego. I co to był? Jakiś Boadu. No dobra, sobie w montażu zobaczę, czy mi Ronaldo koło nosa nie przeleciał, ale mamy pierwszą kartę, która pokazuje, że może się opłacić, bo jest to Lozano. 94 dokładnie, chciałem powiedzieć, 84, także naprawdę spoko. Wymiennego miałem w klubie, więc sobie podmienię i będę miał niewymiennego, ale to w sumie to ja już mam Lozano za piki za FUT Champions i mam drugiego <laughs> niewymiennego, no to mogło dać kogoś innego, ale okej, ja nie narzekam, jest fajnie. Teoretycznie walkoucik, bo 84 informik. No i lecimy dalej z tymi player pickami, lecimy dalej. Troszeczkę zalogowało, może to jakiś dobry zwiastun Mendy. Nie wiem, czy mam wymiennego, czy nie. Najwyżej squickselluję, jak mam niewymiennego w klubie. Ile tam tych player picków zostało? O Jezu, to tak mało ich zostało? Ja myślałem, że więcej ich zostało, że mi to dłużej zajmie to otwieranie. I mamy kolejnego informa, Jaremczuka mam niewymiennego, więc no... Dobra, może kiedyś go przepalę, znaczy w ciągu tygodnia go odzyskam, no trudno. Ale no wracając, to ja te player picki robiłem prawie godzinę, a otwieranie się skończy krócej niż 10 minut. Także no przydałoby się coś tu trafić, no bo jeżeli nic tu kompletnie nie będzie poza tym Lozano, no to tak średnio mi się chce kolejne player picki kręcić. Już bym wolał zrobić złote wymiany, nie? Jakby no teraz nie będę ich robił, no bo teraz te karty non-rare naprawdę fajnie podskoczyły. No i całe szczęście, że miałem w klubie, niby mogłem sprzedać i na tym zarobić, ale no wolałem player picki zrobić dla kontentu. No i nie jestem chyba zbytnio zadowolony z tego pomysłu aktualnie, bo No nie oddają, no poza tym Lozano, no to tak naprawdę nic, co byłoby jakkolwiek przydatne, no nawet Kunde na tym etapie gry, no przynajmniej dla mnie to już taki, no taki trochę bardziej pod przepałkę, nie? A zobaczmy może co będzie w player picku takim od końca, może ten od końca przyniesie nam szczęście. No ja już naprawdę nie wiem co mam zrobić. Jest Icardi 83, no ale to za mało, to jest za mało, żeby dalej kręcić te player picki, bo mi się nie chce marnować na to pieniędzy, jak totalne gówno tu leci. No ale dobra, zostało 6, może jeszcze karta się odwróci. Jest Zaha, no ale gdyby, widzowie, to był początek gry, gdyby to były pierwsze dni jakby tego, nawet pierwsze dni FIFA, czy tam EA Access jeszcze, no to taki Lozano, Mendy, Zaha, kto tam jeszcze, nawet ten Żuczek, Laimer, Rodrigo, no piękny starterek by można było z tego ułożyć. No ale no jak na dzisiejsze realia to nie, to dosyć słabo oddaje. Madison 82. No nie wiem, widzowie, naprawdę nie wiem. No troszeczkę jestem zawiedziony, wezmę Stonesap, ale na niego też mam po raz drugi, to nieważne. No jestem troszeczkę zawiedziony, bo naprawdę liczyłem na coś lepszego. Jak widziałem screeny, że ktoś zrobił 3 player picki i dostał no tego Szczęsnego jeszcze jakieś dwie karty 8-5. A ja dostałem nic, więc no widzowie, cóż mogę powiedzieć. Ostatni player pick, no i ostatecznie, definitywnie nie oddało. No nie oddało, no zobaczcie, co tutaj mamy trafione. No za ciekawie nie jest. Pierwsze trzy karty zwiastowały naprawdę, naprawdę, naprawdę bardzo dobre otwieranko. A tutaj, no zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sobie to teraz policzymy. 6, 7, 8, 9, nie 9, 8 dalej, sorry. 8, 9, 10, 11, 12, 13 kart 8-3+, 1 inform i żadnego walkoutu, żadnej karty 8-6+ w sensie, w takim sensie, że walkoutu. I Lozano, który no niby jest walkoutem, ale no już go mam niewymiennego w klubie w pikach za FUT Champions, więc no widzowie, chyba kolejnych 50 player picków nie będę robił. No mi się to totalnie nie opłaciło, znaczy no totalnie, no. No nie opłaciło mi się to, bo wydałbym, no mój akcent w tym filmie to naprawdę zacny. Wydałbym jakieś 100 koła na te player picki, Zwrotu z tego to z Lozano aktualnie kosztuje jakieś 26 tysięcy, te 8 trójki po 1000, Kunde parę K, Jaremczuk, no Jaremczuk to i tak już go mam, więc no troszeczkę lipa, no z 20 kilka koła jestem w plecy, a no niektóre te karty to musiałem po prostu squicksellować, więc no ja chyba kolejnych player picków nie będę robił, no i ten eksperyment zakończymy na 50 tylko player pickach, no bo no skoro nie oddało, no to nie będę marnował pieniędzy na kolejne, no nawet nie było blisko, żeby oddało. Także widzowie, w tym materiale to by było na tyle. No i bonusowa paczka za 15 tysięcy dla widza. Otworzę za końsy, nie róbcie tego, naprawdę nie polecam tego robić, bo to jest marnowanie pieniędzy i marnowanie monet. A ja to jeszcze robię na koncie od zera do milionera, także brawo dla mnie. Ale specjalnie dla widza paczka za 15 tysięcy jest otwierana. Czy będzie coś w środku? Oczywiście, że nie i że monety w plecy. Także w tym materiale to by było na tyle. Jeżeli się podobało, to oczywiście łapeczka do góry jest wskazana, subskrypcja. No i ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i do jutra.